Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Dnia 12 lipca? Tak, 12 lipca o godzinie prawie 7, za 5 siódma. Kolejny tydzień zaczynam, kolejny odcinek. Jak załadowałem w piątek lodóweczki na Biedronkę do Wielunia, tak dzisiaj jadę to rozładować. Dalej pędzę. Też już mam właśnie robotkę. Dalej pędzę do Turowa na Wosane. Ładuję wodę. I z tą wodą pędzimy do Lidla na Legnickie Pole. Nowa Wieś Legnicka, o, dokładnie. No i pewnie tam jutro z rana będę to rzucał, a później będzie pewnie KGHM. Tak mnie coś podjeżdża. Standardowo. Jak wam minął weekend? Burzowo? Nie burzowo? Jak było? Bo u mnie wczoraj przeszła no taka dosyć, dosyć kurczę burza. A gdzieś koło 22 przyszło, ale no to tak w sumie 15, 20, no tak może do pół godziny. Do pół godziny maksymalnie tego wszystkiego, bo chociaż 15 minut to takie było dosyć dynamiczne. Bardzo, bardzo waliło. Nawet tak parę razy to dosyć, dosyć blisko rąbło, bo przepotężny błysk i od razu huk. Więc... No ale nic nie było słychać dalej syren. Szczęśliwie przeszło, poszło. Rzeźko się zrobiło, można zacząć kolejny tydzień pracy. No i dobrze, no to jedziemy dalej. No i pozdejmowane w Wieluniu, tak, na tej Biedronce. Trochę było ciężkawo, kurczę, bo ciężki wjazd tam jest. Ciężki wjazd. No i kurde, też się tam troszeczkę z tym transportem nie dogadali, bo to miało być auto z windą. No tu chłopaki nie mieli bardzo jak, nawet i czym zdejmować. No ale siłą mięśni jakoś coś sobie dali radę. Wspólnymi siłami było pozdejmowane. Dobra, jadę teraz na ten na Wosanę. No jest jeszcze 90 km do przejechania.
No i tu takimi drogami, bo drogami. No ale dobra, załadujemy i pojedziemy na Legnickie Pole. I taki przeskok trochę w czasie. Jak widzicie, jestem już na Lidlu Nowej Wsi Legnickiej. Tam do Wosany podjechałem. Jedno auto tylko było pod rampą. Wjechałem ile tam z pół godziny poczekałem i zaczęli mnie ładować. Załadowali. I przyjechałem tutaj na Lidla. No. Zarejestrowany jestem i czekam do rana na pi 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 pagera. Aż będzie dzwonił. No dobra. No to tym oto pozytywnym akcentem widzimy się jutro. Dnia kolejnego. No i jak widzicie, moi drodzy, ja już rano, kurde, obudził mnie pager, nie spodziewałem się. A, nie spodziewałem się. Wiedziałem, że będzie dzwonił. I wjeżdżam. Wjeżdżam się rozładowywać. A później KGHM. Dzięki. No jestem już na magazynie. Idę się na swoje rampy rozładowywać. Aha. Zobaczcie. Ile to tego towaru jest. No. Ja mam rampę 88, a to tak wszystko zostawione. Ja pierdziu. To będziemy czekać. No dobra. Walczę dalej. I rozładowany, odebrałem papiery, jadę na bramę. Kurde, trochę się zeszło, bo no problem miałem na magazynie. No. Chciałem przekładać dwie palety.
Dwie palety z wodą musiałem przełożyć, bo kurczę, wczoraj taką miałem sytuację troszeczkę mocniejszego, gwałtownego hamowania, nagle musiałem przyhamować i ej, fajnie na początku palety były pięknie poukładane, równiutkie, prościutkie, kurde, mówię, to elegancko nie pochyliło się. Wyciągałem, połowę auta rozładowałem i zaczęło się, kurde, pochylone. Dwie to normalnie, no jednej to nawet nie ruszyłem, bo od razu by rąbła w środku auta. Resztę dało się podprostować delikatnie, tam ze trzy jeszcze dodatkowo dało się podprostować i można było jechać dalej z tematem. No ale no dwie trzeba było przełożyć. No i zeszło się. No ale no trudno. Dobrze, że nic się nikomu nic nie stało tam wtedy. No bo gościu, kurde, nie patrząc na nic, kurde, wyłazi. Wyłazi na drogę, idzie twardo, kurde, dopiero jak trąbłem, to się zreflektował, że jednak samochód jedzie. To nie wiem, co chłopaki robią. Wyjeżdża, nie wyjeżdża. Dobra. No ale okej, dobra, jadę na ten KGHM. Chociaż nadal nie wiem, gdzie będę jechał z tym KGHM-em. Bo mi nic dziewczyny nie napisały. No ale okej. Jadę. Dobra, to do później. No i moi drodzy, już na KGHM-ie zarejestrowany, wjeżdżam się ładować i jadę do Okuniewa, Okuniew, tam koło Sulejówka Warszawy. Tam będę to zostawiał i tam pędzimy. Dobra, to jeszcze szeryf, żeby nie widział, że nagrywam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzięki. No i jechać dalej. Teraz biuro niech wyznaczy, z którego placu będziemy ładować. 5 krążyków, pasy, biuro z powrotem po dokumenty i wyjazd. I lecimy. Do Okunina mam tak 430 gdzieś będę miał. No to dzisiaj sobie tam dolecimy. Bez problemu.
No dobra, ja parkuję i idę do biura. Halo, dzień dobry. W środowy poranek. Ranek. 7:14. Taki mały przeskok od wczorajszego KGHM. No ja wczoraj jak załadowałem na KGHM-ie, to wyprułem prosto do domu. Nockę robiłem w domu. Dzisiaj ruszyłem, jeszcze stówka jest do rozładunku. Dalej mam też już załadunek od 8 do 16. Jakieś podobno materiały budowlane. I z tym jutro jadę, żeby rozładować w jutrzejszym dniu w Pszczynie. Na jutro na Pszczynę. Więc dzisiaj rozładujemy, załadujemy i popędzimy dalej. No taki mały przeskok był. Nie było co wczoraj ciekawego tak z drogi powrotnej nagrywać, bo przecież no ileż można KGHM razy nagrywać. Mam nadzieję, że rozumiecie to. Dzisiaj kurde jakiś taki połamany się czuję. Nie wiem, no przecież normalnie pospałem w domu. A dzisiaj jakieś takoś. No ale damy radę. No i już wjeżdżam do Michałowa. Tak, wjeżdżam już do Michałowa. I wiecie co? Google pokazuje 2 km, a iGo pokazuje 1 km do celu. Zobaczymy, kto będzie <clears throat> bliżej prawdy. Pewnie będzie po środku. No tak. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. <clears throat> Marek, za szybko, za szybko. Powoli. No i co? No i jajgo się rąbło. Ajgo się rąbło. Chyba że nie. Co tu jest? Nie. Tak, no ajgo się rąbło. To nie to, co pokazuje. Chyba że ja się rąbłem w wpisaniu. We wpisaniu czego? Numeru.
Za 500 metrów skręć w lewo.
Tu jest gdzieś ta firma? Tu jakieś... Tu się coś buduje.
Skręć w lewo.
Tu jest coś? Nie, też nie.
Miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
<clears throat> Tam jest gdzieś, dobra. Czyli Google się nie myli. Tu? <clears throat> Google się nie pomyliło.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Stryk. Dobra, teraz co? Musimy dzwonić chyba. Dobra, idę zobaczyć, o co tu chodzi. Brama się otwiera. Okej. Tu jest jakiś numer telefonu. 605 071 071. Dzień dobry, Merkor z KGHM-em. Miedziuchę z KGHM-u przywiozłem.
Na razie Kaźmierz idź tam do nich do biura w te drzwi, w prawo.
Te o 3 tu.
Tak, na razie tu jedź prosto taki sobie stan.
Dobra.
I moi drodzy, ja pozdejmowałem w tym Michałowie. Przebiłem się przez Warszawę. A akurat jak rozładowałem się, to jeszcze zjadłem sobie, poczekałem do końca zakazu przez Warszawę. No i przebiłem się przez Warszawkę. Zostało mi jeszcze 10 km do załadunku. I będziemy pedałować na tą Pszczynę. Na tą Pszczynę. No, jedź sobie, jedź sobie, jedź. I zobaczymy, co to będziemy ładować. Będziemy wiedzieć, co będziemy ładować. I co? To gdzieś tutaj.
Za 500 metrów skręć w prawo.
No właśnie, za 500 metrów mam skręcić w prawo. Tam widzę jakieś hale. Zobaczymy.
Skręć w prawo.
A mój Technonikol magazyn, dobra, w prawo. No dobrze, no to tu będziemy skręcać i tam jedziemy na magazyn. Technonikol. I kręcimy.
Za 300 metrów miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
To rusztowania będą. No. Okej, dobra. To jestem na miejscu. I widzimy się już w następnym odcinku.